Marysia w kuchni, to będą cuda. Każda potrawa dzisiaj się uda. Ksiegowa w kuchni, to nie jest żart. Każdy jej przepis wypróbuj w domu sam.
Dzień dobry, witam Was Ksiegowa w kuchni. Jak myślicie, do czego potrzebne będą dzisiaj mi te jabłka? Nie, nie, nie do soku jabłkowego, nie do szarlotki, tylko do wątróbki. Jak się domyślacie, tematem przewodnim będą dzisiaj podroby. Serca, żołądki i wątroba. Zapraszam na zakupy. I kochani, dodatkiem do mojego gulaszu z serc będą ziemniaki. Ale tym razem połączę z zielonym groszkiem. Będzie na talerzu kolorowo, pięknie i smacznie, tak? Ale kochani, słuchajcie, na zachodzie dalej podroby są rarytasem. U nas w Polsce jeszcze są niedoceniane albo już niedoceniane. Jedzcie, bo też mają swoje właściwości zdrowotne. Tak, i teraz muszę się Wam do czegoś przyznać. Nie mam w ogóle pomysłu dzisiaj na deser. Bo już wszystko było. Creme brulee był, chocolate fondue był, creme pâtissière był. I co? I co ja mam dzisiaj zrobić? Może coś z marcepanem? Zobaczymy. Pospaceruję, to coś wymyślę. Chodźcie, idziemy. W krajach Unii Europejskiej podroby traktowane są jako dobro luksusowe. Nikogo nie dziwi występowanie w kartach żołądków, serc, flaków, ozorów, grasicy itd. Niestety w Polsce podroby są traktowane jako produkty niższej klasy, ale czy tak do końca? Dzisiaj spróbuję Państwu pokazać, że wątróbkę na przykład można zjeść troszeczkę inaczej. Nie z jabłkiem i tylko z cebulą, a na przykład z gruszką i żurawiną. A dlaczego powinniśmy w ogóle jeść podroby? Podroby zawierają bardzo dużo witamin, mikroelementów, żelaza, witamin z grupy B, PP. Ale trzeba też uważać. Nie możemy jeść częściej niż raz w tygodniu wątróbki, ponieważ zawiera bardzo dużo cholesterolu i powinniśmy o tym pamiętać. Zaczynamy. Zacznę dzisiaj od wątróbki. I wątróbkę będę klasycznie przygotowywała. Moczyła w mleku, później w mące, obsmażała i dodam do tego tym razem gruszkę.
Zaczynamy od czyszczenia wątróbki. To z tym troszeczkę jest roboty, ale to jak mówię, no danie dzisiaj będzie wykwintne, prawie że francuskie, bo dodam wina też do mojej wątróbki, będzie się dusiła. Wątróbkę myjemy dokładnie. Osuszam teraz tą wątróbkę, wykładam na talerz z ręcznikiem, żeby pozbyć się jak najwięcej wody. I wycinamy wszystkie błony, wszystkie elementy, które nie są nam potrzebne tutaj odcinamy, żeby wątróbka też nie była gorzka. Jest troszeczkę zabawy przy czyszczeniu. Wątróbka już jest oczyszczona. Pokroję cebulę. Cebulka w piórka. Cebuli już wystarczy. Do tego dodam gruszkę. Jest sezon na gruszkę. Jak jest sezon na wiśnie, dodaję do mojej wątróbki wiśnie. Też bardzo dobrze łączy się z wątróbką, także polecam. Wątróbkę mam, cebulę mam, gruszki mam. Żurawina jest już ususzona. Przejdziemy do smażenia wątróbki. Rozgrzeję patelnię. Dodam oleju na patelnię do smażenia. Moczę wątróbkę w mleku i do mąki. Mleko i mąka. Wątróbkę już obtoczyłam w mące. Czas na patelnię. Proszę zauważyć, że jej w ogóle nie soliłam. To jest bardzo ważne. Wątróbkę solimy na samym końcu. I nie możemy włożyć wątróbki dużo na patelnię. Ona ma się obsmażyć, a nie dusić. To jest ważne. Wrzucamy teraz cebulę.
I jednocześnie gruszki. Gruszki są twarde, także nic się im nie stanie na tym etapie. I garść żurawiny. Doda słodkości, tak jak jabłka przy tradycyjnym przepisie. Cebula już zmiękła. Jest czas, żeby dodać, bo jeszcze mam mrożone wiśnie. Co prawda nie jest sezon, ale mrożone również do tego się nadają. I podleję, uwaga, winem. I teraz będzie mi się to wszystko dusiło. Z tego będę miała fajny sos. Czas posolić. Tak, posolimy. I dodam odrobinę pieprzu. Czekam, aż wino odparuje. Sos się zredukuje. Będzie super danie. Wątróbka już do siebie doszła. Czas ją wyłożyć na talerz. Posypię świeżym koperkiem i do tego pietruszka nasza, polska. Gruszka już zmiękła. Puściła swój sok, do tego wiśnia, cebula. Wyłowię żurawinę. Posypię świeżym koperkiem i pietruszką. Moje danie, wątróbka z żurawiną, z gruszką i wiśnią gotowa. Podroby ciąg dalszy. Tym razem będą to serca i żołądki. Idę po nie. Żołądki i serca. Zacznę od serc. Zazwyczaj robię gulasz z samych serc, ale dzisiaj połączę z żołądkami. Będzie wyborny. Teraz żołądki.
O. Są serduszka drobiowe i żołądki, które będę zaraz czyściła. Z wszystkich błon i wszystkich takich chrząstek, bo one są niesmaczne. No to zaczynam zabawę. Czyszczenie. Wycinamy wszystkie chrząstki, wszystkie tutaj niepotrzebne rzeczy, które nam będą przeszkadzały przy jedzeniu. O, tutaj jest tego dużo. I czyścimy. Chrząstki i błony. Żołądki serca oczyszczone. Teraz je opłukam. I wrzucę do garnka i zagotuję. I tą pierwszą wodę z zagotowania wyleję. Jest to bardzo ważne przy każdym mięsie. Ja nawet jak gotuję rosół, to obgotowuję, czy tam rosół z kury, to najpierw kurę obgotowuję, wylewam tą pierwszą wodę i później już dorzucam ziele angielskie, liść laurowy i warzywa. Wtedy ten bulion jest czysty. A dzisiaj gotuję gulasz z serc i żołądków i też potrzebuję wygotować te wszystkie nieczystości, które znajdują się w tych produktach, żeby mój gulasz był po prostu smaczny. Moje serca i żołądki chwilę podgotowałam. Wylewam tą wodę. Znowu płuczę. Już wrzucam do garnka, w którym będę robiła mój gulasz.
I teraz tak jak do rosołu wrzucam liście laurowe, ziele angielskie i warzywa. Marchewka, por, seler i cebula. Ale tutaj już drobniej warzywa kroję niż do rosołu. Do tego por i seler. Żeby było jeszcze ciekawiej, mamy sezon na dynię. Do mojego gulaszu jesiennego dodam dynię. Drobno wcześniej pokroiłam w kostkę. I teraz wszystko musi się pogotować, kochani, do miękkości. Może to nawet potrwać 1,5 godziny. Jak serca i żołądki będą dochodziły do siebie, będą się gotowały do miękkości, przygotuję dodatki. I tym razem do gulaszu też będzie kasza, ale inna. Będzie to kasza pęczak. I żeby było pięknie, ładnie i kolorowo, no to wymyśliłam sobie, że dzisiaj dodatkiem będzie zielony groszek. Kasza pęczak 2 do 1. Dwie szklanki wody, jedna szklanka kaszy. I tak gotujemy. Oczywiście kaszę płuczemy.
Wlewam wodę i gotuję do miękkości. Czas na olej i przyprawy. Olej pomoże mi przy duszeniu i dodam do tego przyprawy, kochani. Dwie łyżki, może trzy wystarczą. Teraz dodam majeranek, paprykę słodką i paprykę ostrą. Tu już mniej wystarczy. Zamieszam i czekam. Myślę, że jeszcze pół godziny wystarczy. Czas zagęścić mój gulasz. W międzyczasie włączę jeszcze wodę na groszek, ale wcześniej tą wodę posolę. Wtedy groszek będzie miał bardzo ładny, zielony kolor. Troszkę mąki, nie za dużo, za dużo. O, tyle wystarczy. Troszkę zimnej wody. I żeby nam się nie porobiły grudki, to zahartuję sobie moją zawiesinę i powoli wlewam. Teraz czas sprawdzić, czy nie ma za mało soli, albo w ogóle soli. Pieprzu i soli. Brakuje mi tutaj znacznie. Woda się zagotowała. Wrzucam groszek i poczekam tak 2-3 minuty. Gulasz zgęstniał. Czas wykończyć kaszę pęczak. Dodam do niej łyżkę masła. Łyżkę masła tylko wystarczy. Masło się rozpuści, kasza ciepła jest. Dodam soli Odcedzę groszek teraz. Tak. I wykładam danie na talerz. Zaczynam od kaszy pęczak. Uwielbiam kaszę. Dam jej dużo. Do tego moje serduszka. Tak, wyłowię jeszcze żołądek. O, żebym miała komplet na talerzu. Wystarczy. I dookoła groszek. Na koniec zieloną pietruszkę. Gulasz z serc i żołądków z kaszą pęczak, zielonym groszkiem i dynią gotowy. I doszliśmy do deseru. Dzisiaj deser będzie składał się z jabłek. Zrobię do tego marcepan. Do marcepanu potrzebuję migdały, cukier puder, odrobinę śmietany, orzechy włoskie, mogą być laskowe, rodzynki, dwie cytryny potrzebuję i jedną pomarańczę. Dokładnie skórkę z pomarańczy. Zacznę od jabłek. Odkroję tutaj kapelusz. Będzie mój kapelusz. 4 jabłka wystarczą. Wszystko zależy od ilości domowników. I teraz łyżką spróbuję wydrążyć jabłko. Nie za głęboko, bo też chciałabym, żeby zostało coś z tego jabłka, tak? Ale drążymy też na taką głębokość, żeby nam nasze składniki się tutaj zmieściły, tak? Teraz zrobię marcepan. Do marcepanu potrzebuję migdały bez skórki. Jeżeli macie skórki na migdałkach, to bardzo proszę zaparzyć skórę, ściągnąć, ale ja kupiłam już gotowe bez skóry. Wsypuję do tego cukier puder. Marcepan musi być słodki. I mieszam, znaczy i miksuję.
Teraz wleję trochę odrobinę śmietany. Przed zamknięciem dodam odrobinę skórki z cytryny. Wcześniej wyparzyłam cytrynę. Gdzie taki aromatyczny marcepan, nietypowy, bo domowy. I dla aromatu też umytą wcześniej wyparzoną skórkę z pomarańczy. Wystarczy. I miksuję. Moja mieszanka potrzebuje jeszcze soku z cytryny i odrobinę śmietany. Odrobinę cytryny dodam do moich jabłek. Przemieszam. Jeszcze skosztuję. Pychotka. Marcepan gotowy. I sami widzicie, że zajęło mi to chwilę. Moje jabłka będę nadziewać orzechami włoskimi, które drobno posiekam. I wsypię do każdego jabłka. Dodam też rodzynki i przykryję wszystko marcepanem.
Nie żałuję. Kochani, to jest deser. Musi być słodko, dużo. Moje jabłka będę zapiekać w piekarniku. Temperatura 180 stopni, tak około 20 minut. Przykryję. Można w pojemniku żaroodpornym albo w patelni z metalową rączką. I do piekarnika na 20 minut. Uwaga, uwaga, ogłaszam konkurs. Pierwsza osoba, która odpowie na pytanie, o jakich wartościach odżywczych wątróbki mówiłam w dzisiejszym odcinku Księgowej w Kuchni, wygrywa kosz olei na zimno tłoczonych. Swoje odpowiedzi proszę wysyłać na maila księgowawkuchni@tvs.pl. Zapraszam do zabawy.
Fundatorem nagrody jest Laboratorium BioOil, producent olejów tłoczonych na zimno.
Moje jabłka już są gotowe. Wyciągam z piekarnika. Piękne, jesienne jabłka. A, gorące. I do tego mięta. I ja się już z Państwem dzisiaj żegnam. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego gotowania. Do zobaczenia.
Marysia w kuchni, to będą cuda. Każda potrawa dzisiaj się uda. Księgowa w kuchni, to nie jest żart. Każdy jej przepis wypróbuj w domu sam. Wypróbuj w domu sam. Wypróbuj w domu sam.